Tunel. Mgła spowijała gęstym całunem stare miasto, niczym chory starzec swoje zmęczone kości. W strugach deszczu ulice lśniły tłusto, odbijając neony zgaszonych neonów. W ciszy, przerywanej jedynie stukotem kropel o bruk, kroczył samotny mężczyzna. Miał na imię Tomasz i był znanym eksploratorem miejskich legend. Tego wieczoru jego celem był stary, zapomniany tunel, o którym szeptano pośród nocnych strażników i starych babć. Mówili, że prowadzi on do innego świata, miejsca mrocznego i przerażającego, gdzie czas płynie inaczej, a granica między rzeczywistością a złudzeniem zaciera się niczym mokre okno. Tomasz, choć doświadczony w tego typu sprawach, czuł niepokój ściskający mu gardło. W świetle słabej latarki ściany tunelu wydawały się wilgotne i lepkie, a z głębi dochodził dziwny, pulsujący dźwięk. Mimo rosnącego strachu, ciekawość gnała go naprzód. Tunel wil się niczym ranna żmija, prowadząc go coraz głębiej pod ziemię. Powietrze stawało się coraz gęstsze i zimniejsze, a odurzający zapach stechlizny drażnił nozdrza. Tomasz kaszlał, próbując oczyścić gardło z lepkiej mazi. Nagle jego stopa zahaczyła o coś wystającego z ziemi. Podniósł latarkę i z przerażeniem ujrzał ludzką czaszkę. Zatrzymał się, ogarnął go lodowaty strach. Chciał zawrócić, uciec z tego mrocznego miejsca, ale coś go trzymało. Nie mógł się ruszyć, jakby jakaś niewidzialna siła paraliżowała jego ciało. Wtedy usłyszał to wyraźniej, pulsujący dźwięk, niczym bicie gigantycznego serca. Dźwięk dochodził z końca tunelu, wiodąc go ku nieznanemu. Pokonując strach krok po kroku, Tomasz ruszył dalej. Światło latarki drżącym blaskiem oświetlało dziwne symbole wyryte na ścianach tunelu. Symbole, których nie potrafił rozpoznać, ale które budziły w nim pierwotny strach. W końcu dotarł do końca tunelu. Zobaczył tam ogromną salę, wypełnioną pulsującym, fioletowym światłem. W świetle tym ujrzał sylwetki ludzi ubranych w dziwne, archaiczne stroje. Wyglądali jak z innego czasu, z innej rzeczywistości. Zbliżając się do nich, Tomasz usłyszał ich słowa. Mówili w języku, którego nie rozumiał, ale ich głosy brzmiały jak pieśń, jak melodia pełna smutku i tęsknoty. Wyciągnęli do niego ręce, jakby zapraszając go do swojego świata. Tomasz wiedział, że powinien uciekać, ale coś w nim go trzymało. Czuł nieodpartą chęć dołączenia do nich, do ich mrocznego, ale fascynującego świata. Zrobił krok naprzód. Nagle wszystko zniknęło. Fioletowe światło, dziwni ludzie, pulsujący dźwięk, wszystko rozpłynęło się niczym mgła. Tomasz znalazł się z powrotem w ciemnym tunelu, a jego ciało trzęsło się od dreszczy strachu. Uciekł z tunelu jak szalony, nie oglądając się za siebie. Biegł przez deszczową noc, aż dotarł do swojego mieszkania. Zamknął drzwi na klucz i zapadł w drzemkę, dręczony koszmarami pełnymi dziwnych symboli i pulsującego światła. Następnego dnia obudził się zlany zimnym potem.
Wciąż pamiętał wszystko, co się wydarzyło. Wiedział, że to nie był sen. Odwiedził tunel ponownie, ale nie znalazł już ani sali, ani dziwnych ludzi. Tunel był pusty i ciemny, a jedynym dźwiękiem był szum spadających kropel. Tomasz nigdy nikomu nie opowiedział o tym, co się wydarzyło. Doświadczenie to na zawsze naznaczyło jego duszę, pozostawiając w nim nieodparty strach.